Przyjaciele, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Moi kochani, ja jak zawsze do Was z pozytywczykiem. Będzie przekaz na kwiecień od Li. Fantastyczny, cudowny przekaz. Ja dzielę się z Wami. A na początku chcę powiedzieć, jak w zeszłym tygodniu na masaż przyszła pacjentka i pyta mnie, powiedz mi, Irinka, jak tobie się udało w tych czasach i to, co ty przeszłaś, być taką radosną, taką dziecięcą, taką optymistyczną. Zobacz, co się dzieje. Ja mówię, a co się dzieje? No świat jest taki, a to stwórz swój świat i też będziesz optymistyczna, radosna i dziecięca. Więc wy też bądźcie tacy, tworząc swój świat. A teraz jest przekaz od Li, wibracyjna prognoza na kwiecień 2023 roku. Kwiecień wprowadza wydarzenia wyższego poziomu w okoliczności zwykłego porządku rzeczy. To tak, jakby ciągnik wyjechał na pole, orany za pomocą zaprzęgów konnych. Takie rzeczy odwracają całą logikę rolnictwa. Chociaż oracze, patrząc na traktor, mogą myśleć, że to tylko wybryk ekscentrycznego dziwaka. W ten sposób planeta oczekuje innych zaawansowanych podejść do rozwiązywania poprzednich problemów. Ale te wstawki z przyszłości będą najczęściej postrzegane jako absurd lub jakaś sztuczka. W związku z tym ludzie ze starych systemów dadzą nieodpowiednie oceny temu, co się dzieje. Wydaje mi się, że są oszukiwani w szczególny sposób i że istnieje jakaś metoda radzenia sobie z nowymi zjawiskami. Przez pewien czas będą działać bezwładnie, zbierając owoce, aby zneutralizować powstałe okoliczności. Jednak w rzeczywistości mówimy o skoku ewolucyjnym, podczas którego wszystko, co starożytne, okazuje się nieopłacalne. Na arenie międzynarodowej energie kwietnia mogą być szczególnie widoczne w regionach, w których władza opiera się na stabilnej przyszłości. Bliski i Daleki Wschód, przyzwyczajony do patriarchalnych wartości, tradycji i logiki mądrych przodków, czeka silny wstrząs po spotkaniu z nowym.
Młode pokolenie zaczyna przedzierać się przez warstwę ograniczeń rozpadających się na naszych oczach. Młodzi ludzie z tych regionów pragną wolności. Wkrótce nawet ją nie dostaną, ale stworzą własnymi rękoma. Kiedy energie wolności przebiją się przez Chiny, fala ich radości wypełni cały świat, przetaczając się z sąsiednich krajów na całym świecie. To wydarzenie ostatecznie zniszczy wszystkie bariery między ludźmi, tworząc jedność cywilizacji Ziemi. Kwiecień będzie początkiem procesu, być może bardzo niejawnym, ale później wzrośnie i stanie się nieodwracalny. Liderzy opierający się na dawnych dogmatach zaczną przypominać zombie z filmów. Ich głupota, śmieszne motywy i działania staną się bardzo oczywiste dla innych. Ale w przeciwieństwie do filmów, w prawdziwym świecie degradujące pokolenie jest skłonne do samozniszczenia, ponieważ ich metody zwiększają ich rozpad. Wszystko, czego ci ludzie nie robią, doprowadzi do ich upadku. Ich logika nie pochodzi już od umysłu. Dosłownie wypełniają wolę zbiorowej nieświadomości, dryfując z prądem zmian w kierunku ryczącego wodospadu ewolucji. Pamiętaj, że nowe systemy różnią się innymi mechanizmami działania. Dotychczasowe podejście do nich nie mają zastosowania. Tak jak w smartfonie z ekranem dotykowym nie potrzeba siły, aby naciskać przyciski, tak i nowe systemy nie wymagają wysiłku, aby je rozwiązać i rozwinąć. Ich różnica polega na tym, że małym i subtelnym ruchem zmieci wszelkie zakłócenia na swojej drodze. Ważne jest, aby rozpoznać taki skok ewolucji również w życiu osobistym. Uważaj na rzekome zakłócenia w znanym ci świecie. Kiedy coś przejawiło się w postaci nowych trudności, przyjrzyj się uważnie, czy nie ma w nich elementów wyższego poziomu, czy nie ma nowych technologii, ukrytych możliwości z innej dziedziny życia lub po prostu nieznanej logiki. Jeśli tak, potraktuj to jako sygnał osobistego gwałtownego wzrostu. Szukaj w tym cennego daru dla siebie. Będzie on dla ciebie fantastyczny, jeśli nie ulegniesz strachowi zmian. W końcu tutaj nie chodzi o poprawę życia, ale o to, co może doprowadzić cię do poziomu, o którym wcześniej ledwo mogłeś marzyć.
Kwiecień to czas, kiedy ilość przychodzi w nową jakość. Chodzi o to, jak być innym, a nie o to, jak się poprawić. Zwróć uwagę, że nie jest łatwo zrobić krok do przodu, gdy po raz pierwszy spotkasz schody, ponieważ początkowo wydaje się to przeszkodą. Chociaż jest to raczej winda, nie drabina ze stopni, ponieważ wspinaczka będzie bardzo wysoka i szybka. Nie musisz robić tysięcy ciężkich kroków. Wystarczy rozpoznać, jak używać przycisków. To nie jest trudne, ale nie jest znajome. Tak więc kwiecień przejawi system nowego porządku. Korzystanie z tych systemów pomoże przełamać stare ograniczenia i da ludziom nowe narzędzia do budowania porządnych zmian. Tam, gdzie świadomość ludzi jest gotowa na zmianę, wibracje miesiąca wydają się bardzo logiczne i proste. W tych branżach lub regionach, w których przyszłość będzie się trzymać, tam spodziewane są silne wstrząsy. Jednocześnie twoje osobiste nastawienie albo rzuci cię we właściwe miejsce, albo powstrzyma cię przed niekorzystnym przejściem do strefy turbulencji. Wszystko zależy tylko od tego, jak osobiście jesteś gotowy na ewolucję. I pamiętaj, że proces już się rozpoczął. I jest mało prawdopodobne, aby mógłbyś siedzieć w cichej przystani. Chyba że zaszedłeś już tak daleko, przyspieszyłeś i już akceptujesz dary przyszłości w obecnym czasie. W tym przypadku dochodzi do znanego wzrostu tego, nad czym obecnie pracujesz. Zdecydowanie masz wsparcie na linii Twojego hobby, inspiracji i Twojej pasji. O taki cudowny przekaz na kwiecień. Nie ukrywam, że ja już tak żyję i Wam tego też życzę. I proszę, kto chce zmian w swoim życiu, naprawdę poświęćcie więcej czasu dla siebie, dla swojego rozwoju, rozwoju swojej świadomości. W tym miesiącu. To, co wy założycie w tym miesiącu, to będzie realizować się dalej. Dziękuję za jedność, za wsparcie. Z Wami była Irina.